Dzień dobry, nazywam się Jerzy Łabuda, to jest kolejny odcinek z cyklu Moim Zdaniem. Tym razem o cyfrowych wydaniach gazet, magazynów, miesięczników na tabletach, na smartfonach. Zobaczmy, jakie to jest fajne, proste i darmowe. Na tablety i na smartfony mamy już dostępne w Polsce, o czym, jak się okazuje, nie tak bardzo dużo osób wie. Dość dobrze zrobione, moim zdaniem, aplikacje, cyfrowe wydania gazet, tygodnika i miesięcznika w naszym przykładzie użyjemy, czyli Newsweeka i Forbesa. Teraz tak, żeby przeczytać cyfrowe wydanie, musimy najpierw ściągnąć sobie darmową aplikację, takiego klienta, taki czytnik, no i później z jego poziomu kupujemy cyfrowe wydania. Ale akurat my jesteśmy w takiej dobrej sytuacji, że używamy tabletu Samsunga Tab 2 i na Samsungach w sklepie Samsung Apps cyfrowe wydania Newsweeka i Forbesa są, uwaga, za darmo. Czy długo będziemy się zastanawiać? Nie, nie będziemy zastanawiać się w ogóle. Będziemy korzystać z tego, że mamy darmowe na tej platformie wydania i zobaczymy sobie, jak to działa. Dobra, aplikacja została pobrana. Czytnik, uruchamiamy go. Czekamy, aż zaktualizuje się biblioteka i proszę bardzo. Najnowsze wydania, archiwalne wydania Newsweeka. Trochę tego jest i jeszcze raz podkreślam, one są za darmo i są wcześniej niż pojawiają się papierowe wydania w kioskach, więc wszyscy użytkownicy urządzeń Samsunga no po prostu powinni <laughs> natychmiast biec i spróbować chociażby z ciekawości, jak to działa. Zobaczmy sobie, jak wygląda takie cyfrowe wydanie. Zacznijmy od pobrania go. Możemy pobrać parę i na przykład później je odczytywać sobie, nie wiem, jedziemy pociągiem, lecimy samolotem, tam gdzie nie ma dostępu do internetu. Mamy podgląd okładki, specjalnie w wersji poziomej. Cyfrowe wydanie Newsweeka, ale także innych e-wydań obsługujemy no, bardzo intuicyjnie, tak? Tu po prostu nie trzeba znać właściwie żadnych niuansów interfejsu, bo wszystko jest dość oczywiste, w takim sensie, że góra-dół mamy zawartość danego działu, artykuły, które są w całym numerze, tak, bo to akurat jest spis treści, a prawo-lewo przewijamy jakby już po artykułach, po elementach cyfrowego wydania. Od wstępniaka przez działy typu właśnie zdjęcia tygodnia, wywiady numeru, Bardzo ciekawe jest właśnie przeglądanie multimediów, zdjęć, tak? One się wyświetlają na pełnym ekranie. Możemy sobie włączyć i wyłączyć opis tego zdjęcia. No na tych wyświetlaczach Samsunga wygląda to naprawdę nieźle. Jakby człowiek rozumie, po co się robi te cyfrowe wydania i jak najlepiej wykorzystać interfejs i możliwości multimedialne tabletów w tego typu publikacjach. Tutaj to dobrze widać. Niektóre artykuły są udźwiękowione.
Michał Pol, Dariusz Wołowski. W uliczkę wyskoczył Boniek.
Lektura
Kibice.
i tak dalej. Cały artykuł mamy przeczytany przez lektora, możemy w tym czasie prowadzić samochód, rower. To się naprawdę dobrze czyta, dobrze używa i nie jest to strona internetowa, która się musi załadować, która nie wiadomo jak będzie wyglądać, na której typografia jest nieistniejąca, na której nie ma mowy o dobrym designie tak naprawdę. Tutaj mamy no coś, czego na przykład mi brakuje w internecie, tak? Czyli po prostu jakiejś fajnej formy. Chciałem pokazać jeszcze jakieś możliwości rozszerzone, multimedialne. I mamy taki przykład. To jest zdjęcie, które jest tak opisane tak zwanymi tagami, czyli patrzymy sobie na zdjęcie, chcemy wiedzieć, któż to jest. Proszę bardzo, wyświetla się taka winietka. Jon Bon Jovi, Mark Andreessen, twórca Netscape'a, powinienem to wiedzieć. Oprah, no tak. <laughs> W każdym razie, no to jest jeden z przykładów, tak? Bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, bardzo prosty, ale jednocześnie jakże użyteczny. Ostatnia rzecz, taka mała funkcjonalność, tak? Czyli spis treści, który jest interaktywny, czyli jeżeli klikniemy na tytuł jakiegoś artykułu, gdzieś sobie dalej pójdziemy, o, na przykład historia. Od razu zostaniemy tu przeniesieni. To jest taka multimedialny smaczek, że tak powiem, ale bardzo ułatwia nawigację, nie trzeba przekopywać się, przesuwać tych stron, tak. Niby drobiazg, ale naprawdę bardzo szybko się człowiek przyzwyczaja do cyfrowych wydań i <laughs> później trzymając papier w ręku ma ochotę właśnie puknąć na spisie treści, żeby się <laughs> sama strona otworzyła z poszukiwanym artykułem. No papier tego nie umożliwia, papier ma inne zalety.